Gmina Osielsko. Wysoko rozwinięta infrastrukturalnie, zapewniająca komfort życia swoim mieszkańcom, dbająca o jak najlepsze warunki i poziom edukacji dzieci i młodzieży, promująca zdrowy styl życia.
Pani dyrektor, proszę opowiedzieć o swojej drodze zawodowej, również o pracy dla samorządu.
Pracę w tej szkole rozpoczęłam z początkiem lat 90. Jestem nauczycielem biologii, nauczycielem dyplomowanym. Wcześniej uzyskałam pierwszy i drugi stopień specjalizacji zawodowej. Już jako nauczyciel zajmowałam się oprócz nauki dwoma ważnymi problemami. Pierwsza rzecz to jako nauczyciel biologii chciałam, aby moi uczniowie mieli dobry kontakt z przyrodą. Dlatego organizowałam im wiele wyjazdów, rajdów, wypadów w teren, tak żeby przybliżyć im problem ekologii, żeby dzieci zrozumiały, jakie są zależności w przyrodzie, jaka jest rola człowieka w tej przyrodzie. To dla nich zrobiłam arboretum przy szkole, to dla nich współpracowałam z nadleśnictwem, jestem współautorem folderu Pomniki Przyrody w gminie Osielsko i dla nich organizowałam współpracę między innymi też z Centrum Edukacji Ekologicznej w Myślęcinku. Moje działania zostały zauważone, dostaliśmy nagrody dla szkoły z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i z Banku Ochrony Środowiska. Drugim problemem, jaki był dla mnie ważny, to był wypoczynek dla dzieci i młodzieży. Przez wiele lat byłam organizatorem obozu w Bożenkowie, a także wyjeżdżałam jako wychowawca z uczniami i to był zarówno wypoczynek letni, jak i zimowy. Jeśli chodzi o współpracę z samorządem, to od wielu lat jestem członkiem Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Ponadto współpracuję z lokalną społecznością, z sołtysem, Radą Sołecką, z Kołem Gospodyń, z Klubem Seniora, z Nadleśnictwem, z parafią, bo wierzę, że we współpracy jest siła.
W trakcie 30 lat pracy samorządu przeprowadzono dwie reformy edukacji. Na pewno utkwiły w pamięci dyrektora szkoły.
Oczywiście z racji tego, że od 2005 roku pełnię funkcję dyrektora, to za mojej kadencji ta ostatnia była szczególnie ważna, dlatego że musiałam się zająć trochę zmianami w szkole. Oprócz tego, że nauczyciele musieli się przygotować do pracy z młodszymi uczniami, to musiałam przystosować budynek.
Dzięki współpracy bardzo dobrej z organem prowadzącym, czyli z gminą Osielsko, z Radą Rodziców, a także dzięki lokalnym darczyńcom, szkołę przystosowaliśmy dość dobrze i mogliśmy się zająć zarówno młodszymi, którzy się pojawili w tej szkole, jak i gimnazjalistami, którzy jeszcze byli w tej szkole i musieli też się czuć ważni i zabezpieczeni w tej szkole. Każdy uczeń jest dla mnie ważny.
Wiemy, że szkoły na terenie gminy Osielsko cieszą się wysokim poziomem. Jakie sukcesy odnoszą nasi nauczyciele, uczniowie i absolwenci?
Sukcesy bywają różne. To są sukcesy uczniów, wysokie lokaty w konkursach, ale to jest też zwykła codzienna praca, bo mamy też dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Nauczyciel jest zadowolony zarówno z sukcesów w konkursach, jak i bardzo zależy mu na trosce o ucznia o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Jeśli chodzi o te sukcesy, to mamy chociażby w tym roku dwóch laureatów konkursów wojewódzkich organizowanych przez kuratorium, a to już jest ta najwyższa lokata, jaka może być. Na uwagę zasługują konkursy sportowe, humanistyczne. Wspólny konkurs to był konkurs organizowany przez Ogólną Polską Sieć Edukacyjną, tak zwane OSE, gdzie uzyskaliśmy pracownię multimedialną, taką przenośną. W trosce też o tą współpracę, jaka była z Radą Rodziców, uzyskaliśmy tytuł Szkoły Roku w minionym roku. Dzięki tej współpracy też odbyły się różnego rodzaju festyny. To też są sukcesy zarówno rodziców, jak i nauczycieli, bo pragnę dodać, że co roku mamy dwa festyny w ciągu roku, i Mikołajki, i Majówkę. Także sukcesów mamy troszeczkę, jeśli chodzi o absolwentów. To mogę tylko powiedzieć, że gimnazjaliści, których już nie ma w tej szkole, nie mieli nigdy problemów z dostaniem się do wymarzonej szkoły.
A czy jest coś, co chciałaby Pani przekazać mieszkańcom z okazji 30-lecia samorządu?
Oczywiście, żebym chciała, bo chciałabym podziękować za zrozumienie, za współpracę, za każde ciepłe słowo i uśmiech na co dzień, bo w dobrej atmosferze naprawdę wspaniale się pracuje i jestem przeszczęśliwa, że mogę w tej gminie pracować i być dyrektorem tej szkoły.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.